Ulubieńcy roku 2024, oczywiście w tej sferze paznokciowej, ale również takie podsumowanie minionego roku oraz kilka fajnych planów lakierowniczkowych na rok 2025. Cześć, witam Ciebie serdecznie na kanale Lakierowniczka. Ja jestem Magda i w tym filmie dowiesz się, jak wyglądał miniony rok, jeżeli chodzi o tą paznokciową strefę lakierowniczki, jakie są plany na przyszły rok oraz jakie produkty zdecydowanie warto w tym czasie sobie przetestować, które stały się moimi ulubieńcami, takimi hitami roku 2024. Zacznijmy od tego, że ten miniony rok tak naprawdę dzielił się na dwie główne strefy, na które nałożyłam ogromny nacisk, największy, i przyznam szczerze, że dały one niesamowite efekty, więc mogą być dla Was taką podpowiedzią, jeżeli chcecie się w tej strefie paznokci bardzo mocno rozwinąć, pójść na znacznie wyższy poziom, też możecie postawić właśnie na te dwa aspekty. I pierwszy z nich to jest jakość, redukcja ilości, ale zdecydowana jakość narzędzi, produktów, tego czym, na czym, w jaki sposób pracuję. A druga część to są szkolenia i mam tu na myśli szkolenie samej siebie, oczywiście w bardzo różnych strefach, bardzo dużo różnych szkoleń stacjonarnych oraz szkoleń online. I ja położyłam nacisk na te dwie strefy i dało to bardzo dobry rezultat. I właśnie jeżeli chodzi o tą jakość, mam tu na myśli zarówno sprzęty, akcesoria, jak i same w sobie produkty, na których pracowałam, narzędzia. Nie tylko mam na myśli te do paznokci, ale też te do nagrywania. Gdzieś to wszystko stawiając na jakość naprawdę dało bardzo fajny efekt. I dlatego też w tych ulubieńcach, których za moment Wam przedstawię, bardzo dużo będzie produktów jakościowych. I jeżeli już zajmujecie się paznokciami przez troszkę dłuższy czas, wiecie, że to jest to, że chcecie w to iść, to będą to dla Was świetne podpowiedzi, na jakie sprzęty w kolejności następnej wymieniać te, na których pracujecie, na co postawić, żeby już faktycznie pracować na najwyższej jakości produktach. A druga ta strefa, o której wspominałam, czyli ta strefa szkoleń, u mnie były to dziesiątki, kilkanaście, ale właściwie chyba kilkadziesiąt szkoleń. W tym roku zdecydowałam się na największą ilość szkoleń, jaką w ogóle w stylizacji paznokci w tym moim życiu przechodziłam i były to szkolenia bardzo różne, dlatego że byłam zarówno na szkoleniach stacjonarnych, takich do szkoleniach ogólnych, ale bardzo też takich precyzyjnych, jak i bardzo duża ilość szkoleń online. I Takie moje najfajniejsze szkolenia, które bardzo dobrze wspominam i uzupełniły w 100% to, czego jeszcze potrzebowałam gdzieś tam, to były szkolenia z chemii preparatów, to było szkolenie dotyczące sterylizacji i dezynfekcji, to było szkolenie z szablonów, gdzieś tam cały czas trenowałam tempo pracy, więc tak naprawdę bardzo dużo technicznych, precyzyjnych szkoleń, które dały świetne efekty, uzupełniając moją wiedzę na bardzo dużej ilości pól i dzięki temu szkolenia, które ja rozpoczęłam prowadzić właśnie w tym roku, są na bardzo wysokim poziomie, bo po prostu cały czas gdzieś tam doszkalam się, moja wiedza jest poszerzona. I to tak krótko podsumowując to, jaką drogą ja w tamtym roku się kierowałam, potwierdzając to, że to jest dobra droga, mogę Wam dać znać, że na przyszły rok mój plan jest również taki sam, czyli redukcja ilości, mniej, ale znacznie lepszych produktów i zdecydowanie szkolenia, bardzo duża ilość szkoleń. Podsumowując rok 2024, chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, że ja sama bardzo dużo zmieniłam w swoim życiu i ta lakierowniczka też pojawiła się na innym poziomie, dlatego że wprowadziłam szkolenia online oraz szkolenia stacjonarne dostępne w mojej ofercie. I wśród szkoleń online aktualnie 10 różnych szkoleń dostępnych na lakierowniczka.pl, jeden dodatkowy taki mini instruktaż oraz jedna możliwość konsultacji. Więc na mojej stronie jest już 12 pozycji w wersji online, z których możecie skorzystać z mojej wiedzy, ale pojawiły się też szkolenia stacjonarne, które przyznam szczerze dały mi ogrom satysfakcji. Spotkania z Wami były czymś dla mnie przyjemnym i naprawdę poczułam się w takim dobrym miejscu, że to jest to, co chcę robić i na pewno na przyszły rok planuję rozwijać strefę szkoleń zarówno online, jak i szkoleń stacjonarnych, ale o moich planach na przyszły rok powiem na końcu tego filmu, a teraz zapraszam Ciebie na przegląd ulubieńców roku 2024. Jak wspominałam, będzie jakość, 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 a nie ilość. W ostatnich porządkach wyrzuciłam ogrom produktów jeszcze raz, ponownie i naprawdę zastępuję ją małą ilością, ale produktów przemyślanych, idealnie dobranych. I w tej ilości będę mówić teraz o między innymi pochłaniaczach. I tu będę miała dwie pozycje, dlatego że wśród pochłaniaczy tak naprawdę nie ma modeli pośrodku. Albo są te takie tańsze, które albo nie pochłaniają, albo niesamowicie buczą, albo musimy już wejść na wyższy poziom. I tutaj polecę dwie pozycje, dlatego że ja sama na nich przez calutki rok pracowałam i już na pewno nie wrócę do innych. I wśród pochłaniaczy pierwszym modelem będzie model NDC 2000 Afinia. To jest model, który mam wbudowany w moim nowym biurku, które też trafia zdecydowanie do ulubieńców roku.
I to jest pochłaniacz, który po prostu pochłania, nie przeszkadza, nie zajmuje miejsca, jest bardzo wygodny w pracy i dosłownie nie mam mu nic do zarzucenia, ma regulację mocy, działa cicho, pochłania bardzo dużą ilość pyłu i świetnie się sprawdza. I jedynym jego minusem, a właściwie to nie jest minus, tylko jego cecha, jest to, że jest wbudowany w blat i przy sezonie pedikiru potrzeba była jeszcze jednego pochłaniacza, czyli pochłaniacza mobilnego. I ja zdecydowałam się na model Holivica Pro, model, który przez ten rok ze mną cały czas jest i który też bardzo mocno Wam polecam. On ma dużą powierzchnię ssącą, bardzo dobrze pochłania, ma regulację mocy, on też nie jest bardzo głośnym pochłaniaczem, wygodna kasetka i on też został aktualnie unowocześniony. Pojawił się model Holivica Pro 2, który będę dla Was testować, bo już jest, a właściwie pokażę Wam go. I tutaj mam model Holivica Pro 2. Jak widzicie, on jest jeszcze przed pierwszymi testami, dosłownie do mnie dotarł przed chwilą, więc ma jeszcze naklejki zarówno na tej nakładce metalowej i filtr jest jeszcze zapakowany, ale będę dla Was ten model też testować. On jest zamienny, ma te same parametry, różni się głównie wizualnie, również wysokością, bo ten jest troszeczkę niższy, ale wszystkie te parametry będę dla Was porównywać. Niemniej uważam, że jeżeli szukacie pochłaniacza mobilnego, to Holivica Pro zarówno w wersji klasycznej, jak i w wersji Pro 2 będzie dobrym wyborem. Przetestujemy ją dokładniej, więc na pewno możecie się tego spodziewać, ale wersja Holivica Pro była ze mną przez calutki rok. To jest też pochłaniacz, na który w opisie znajdziecie kody rabatowe, więc może to być dla Was po prostu pomocne w zakupie. I będąc też przy jakości, powiem o lampie, dlatego że u mnie pojawiły się lampy Semilac Diamond. Lampa, która ma wszystkie parametry zgodne z tym, czego poszukuję. Macie o tym film, więc już wiecie, jakich parametrów w lampie szukać. Natomiast ona ma jeszcze jedną dużą zaletę, jest po prostu duża, ma duże wnętrze i tutaj jak sobie tą dłoń włożycie, to wszystkie paznokcie są perfekcyjnie doświetlone. I to daje ogromny komfort pracy i dlatego postanowiłam wymieniać moje lampy dotychczasowe, takie mniejsze, tradycyjne, na właśnie te lampy z Semilaca. I będąc przy tej jakości, przy tych ulubieńcach, wspomnę jeszcze o dwóch lampach, czyli o pracy na dwie lampy, jedna po lewej stronie, druga po prawej. Ogromny komfort dla stylistki, dlatego że macie cały czas ładnie ułożoną klientkę. No i dla klientki, która nie musi swoich dłoni gdzieś tam wyginać w różne dziwne pozycje, żeby dostać się do lampy, to też bardzo dobrze wpływa na stylizację, dlatego że ta dłoń zawsze leży ładnie prosto, a gdy gdzieś tam wyginałyśmy, no to te nasze palce w różnych pozycjach w tej lampie lądowały. Dlatego praca na dwie lampy podnosi bardzo komfort pracy i jakość, więc jeżeli się zastanawiacie, to się dłużej nie wahajcie.
No i wśród tych ulubieńców też muszę wspomnieć o nowym studio, które przeszło już pierwszą metamorfozę właśnie na początku tego roku 2024. Pojawiło się nowe biurko, które ma dużo większy blat, ma ogrom szuflad, ma wbudowane te otwory na kontakty, ma wbudowany pochłaniacz, więc biurko to jest taka podstawa pracy i zdecydowanie to jest coś, co trzeba mieć, żeby po prostu pracować wygodnie. Pojawiły się też nowe krzesła, więc jest ten komfort siedzenia, fotel do pedikiru, który też zmienił zupełnie moje takie podejście do tego, gdzieś tam tą swobodę, wygodę pracy, więc naprawdę bardzo duża inwestycja w to, żeby tutaj było wygodnie, zarówno dla mnie, jak i kursantek, bo wszystko było na dwie strony szykowane, żeby móc Was tutaj zagościć zarówno indywidualnie, jak i w dwuosobowych grupach i witać Was po prostu na szkoleniach w moim studiu. Jest ono perfekcyjnie przygotowane, wygodnie i na wysokiej jakości. Produkty marki firmy. W 2024 roku przetestowałam setki różnych produktów, dziesiątki różnych firm przewinęły się przez studio Lakierowniczka. I stwierdziłam, że wymienianie pojedynczych produktów, baza, top, kolor poszczególnych firm musiałoby trwać długo. Musiałabym wymienić tu naprawdę dużo produktów, bo było ich sporo i naprawdę fajnej jakości. Ale mówię o nich na co dzień na moich mediach, więc większość z nich po prostu znacie. Więc stwierdziłam, że wybiorę trzy marki, które najbardziej utkwiły mi w pamięci i których produkty, bardzo dużo produktów przypadło mi do gustu. Nie jakiś pojedynczy produkt konkretny, a właśnie taka duża ilość produktów fajnej jakości. I wybrałam trzy marki. Pierwsza z nich to jest firma Yokaba, z którą moja przygoda zaczęła się od tego, że ja po prostu bardzo chciałam przetestować ich żele w butelce Inception. Po prostu już widząc pracę tym produktem na ich mediach, wiedziałam, że to jest coś, co może się sprawdzić. I to jest racja, bo aktualnie mam 6 kolorów tych żeli i sprawdzają się świetnie do wzmocnienia i nadbudowy delikatnej, naturalnej płytki paznokcia, ale są na tyle mocne i twarde, że można nimi na przykład uzupełniać takie krótsze przedłużenia, więc bardzo wygodne, fajne rozwiązanie. A zaraz za nim poszły żele. Żele, które są gęste, wolniej się poziomują i dają fajny czas pracy. Uwielbiają je moje kursantki, szczególnie te na takim podstawowym poziomie, dlatego że one dają im po prostu większą chwilę, żeby sobie popracować. I tych żeli też mam już chyba z 5 albo 6 kolorów, więc faktycznie te żele też fajnie się sprawdziły. Mam też kilka kolorów, mam fajny top Quick Flash od nich oraz produkty pielęgnacyjne do dłoni, zarówno taka maść na Onycholyzę Matrix, jak i kremy do rąk, sól do kąpieli, olejek do skórek, więc bardzo duża ilość produktów też pielęgnacyjnych.
Po prostu mi się spodobała, więc marka Yokaba jest pierwszą z tych. Druga marka, której ogrom produktów wypróbowałam i wiele z nich polubiłam, to firma Yoshi. I u nich zaczęło się tak, że byłam na pokazie tej marki i zdecydowałam się kupić z każdego typu produktu po jednym kolorze, żeby sobie je przetestować. I jakbym miała teraz po tych dłuższych testach wybrać kilka produktów, to na pewno warto przetestować ich żele. Szczególnie uwielbiam serię Sea Story i Twilight, to są żele z ogromem drobinek, które dają przepiękny efekt i Wy również bardzo je lubicie, dziewczyny na szkoleniach namiętnie je wybierają. Mają świetny top Tempered, który bardzo ładnie i długo utrzymuje błysk. Mam też od nich na przykład pędzelki do żelu i bardzo wygodnie, fajnie mi się na nich pracuje. Oni mają też bardzo dużo topów z efektami, czyli typu top French, top z konfetti, bardzo dużo różnych efektów. Mam też kilka kolorów, które całkiem fajnie kryją, bo mam nawet kolor biały. Więc naprawdę tutaj tych produktów od Yoshi sporo przetestowałam w tym czasie i to jest też marka, o której chciałam tu wspomnieć. A trzecia, o której muszę powiedzieć, to jest firma, która w sumie mogłabym powiedzieć, że podbiła rok 2024 nie tylko u mnie. I mam tu na myśli markę Excellent Pro, która z dużą ilością produktów bardzo wysokiej jakości wkroczyła na rynek. I wśród ulubieńców wiele z Was wymienia Top No Wipe i ja również się do tego przyłączam. Baza grafen, dehydrator z prostym, fajnym składem. Oczywiście mam też od nich sporo żeli, nie będę ukrywać, że jednym z ulubieńców moich i Waszym jest ten Unicorn Bubblegum, czyli różowe, brokatowe drobinki, ale on też bardzo ładnie po prostu rozkłada się na paznokciu, fajnie się poziomuje. Mam też takie klasyczne żele od nich, kolory, więc tak naprawdę mogę powiedzieć, że marka Excellent Pro też w fajnej jakości, w dużej ilości produktów w tym roku się u mnie tutaj pojawiła. I jak widziałaś, w tych produktach pojawił się ogrom żeli, dlatego że ten rok był rokiem pracy żelami samopoziomującymi w technice bez piłowania. Nauczyłam dziesiątki z Was, jak prawidłowo podłożyć szablon, zbudować szkielet i na to położyć żel techniką bez piłowania, żeby przyspieszyć pracę. Od razu na żel kładziemy top i efekt końcowy gotowy. Taka technika pracy bardzo Wam się spodobała, wiele z Was wprowadziło ją w swoich salonach, co mnie bardzo cieszy i dostałam ogrom informacji zwrotnej, że to bardzo przyspiesza pracę, dlatego też ja ogrom takich żeli testowałam w tym roku i mogę powiedzieć, że to jest taki mój ulubieniec, czyli żele samopoziomujące, fajne żele, które dają odpowiedni czas pracy do tego, jak one nam pomagają, czyli nie zalewają nam skórek, a pomagają się rozłożyć w idealną taflę, więc zdecydowanie sama technika pracy, technika bez piłowania i żele samopoziomujące trafiają do ulubieńców tego roku. A wśród technik przedłużania oczywiście szablony w tym roku są w ulubieńcach, dlatego że Naprawdę opanowałam je na takim poziomie, że nie boję się podkładania szablonów w żadnej płytce paznokcia. Po prostu wiem, co chcę osiągnąć i jaką drogą do tego dojść. Wiele z Was też dzięki mnie to opanowało i po prostu gdzieś te szablony stały się dla mnie rzeczą prostą, taką oczywistą, a one często są jednak gdzieś tam wyzwaniem, więc trafiają do ulubieńców dlatego, że w tej chwili naprawdę dla mnie są czymś, co traktuję bardzo na luzie. Ale taką metodą, dwoma metodami powiedziałabym, które zaskoczyły mnie i pokochałam je w tym roku, to jest pierwsza metoda tipsów elastycznych, która jest po prostu ekspresowa. Bez budowania, bez podkładania szablonów, bez piłowania, bez tworzenia konstrukcji, aplikacji żeli, tak naprawdę po prostu przymierzamy, przyklejamy i na to kładziemy od razu kolor i top. I to jest technika ekspresowa i gdzieś podczas szkoleń Wy też ją bardzo polubiłyście. A druga technika, która jest u mnie gdzieś na tej początkowej fazie, ale bardzo lubię nią pracować, to jest technika dolnych form, czyli tworzenie formą, dual formą, nie całej budowy paznokcia, a samego szkieletu. I to jest fajna alternatywa dla osób, które nie lubią podkładać szablonów, a które chcą tą budowę sobie później wykonać samodzielnie, podzielić pracę dual formami na te dwie części. I to jest bardzo fajna przyszłościowa technika, którą na pewno będę poszerzać i bardzo bym chciała Wam częściej też pokazywać, przybliżać. Jak wspominałam o szablonach, to bardzo dużo ułatwiła mi też świadomość tego, jakie mamy szablony, którymi pracujemy i przetestowanie dziesiątek różnych szablonów. I w tym roku bardzo polubiłam się z szablonami dwoma, Julia Nessa oraz szablony z Indigo. Oba to są szablony przezroczyste, plastikowe, bo na takich najbardziej lubię robić. I jakbym miała wybrać jeden szablon, to wybrałabym zdecydowanie te przezroczyste z Indigo. Genialnie się nie sprawdzają, bardzo dobrze mi się nimi pracuje. One się w żaden sposób nie wyginają, nie odkształcają. Oczywiście przy pracy plastikowym szablonem zawsze pamiętamy o tym, że on może się trochę rozprężać, więc odpowiednio trzeba z nim pracować, ale dla mnie to są bardzo wygodne w pracy szablony i na pewno świadomość tego, jakie szablony kto wybiera, znalezienie swoich ulubionych też jest rzeczą pomocną przy polubieniu się w ogóle z tą metodą, z tą techniką. I ostatni taki ulubieniec produktowy to są nożyczki marki Staleks, nożyczki do skórek, Exclusive Model 23x2. I to są nożyczki z krótkim haczykiem na samym końcu. I ja pracę nożyczkami bardzo długo ćwiczyłam, dlatego że po kilkunastu latach pracy z cążkami jednak nie tak łatwo było się od razu przestawić na nożyczki, ale gdy już się to opanuje, to efekt jest genialny. Jest bardzo delikatne, płynne cięcie, więc naprawdę uważam, że jeżeli jeszcze nie pracowałyście na nożyczkach, warto to przetestować. 2024 to było dla mnie też taka nowa odsłona, spojrzenie na pedicure. Pojawił się fotel, więc pojawiły się nowe możliwości i muszę tutaj wspomnieć o pododyskach marki Stalex z przyklejanymi nakładkami ściernymi. To tak ułatwia sprawę, jeżeli chodzi o takie podstawowe, delikatne opracowanie sobie podeszwy stopy. Dla mnie genialne rozwiązanie, wprowadziłam go od pierwszego użycia, to jest po prostu cały czas w chodzie i nawet samej sobie po prostu móc tą stopę ładnie przygotować. To jest bardzo dobre rozwiązanie, pododyski świetnie się do tego sprawdzają. Oprócz tego oczywiście gdzieś tam kilka różnych preparatów, produktów, które też to ułatwiają, ale ten pododysk to jest taka kropka, taka wisienka na torcie i taki moim zdaniem element najważniejszy, jakbym miała wybrać jeden, to właśnie ten. W takim podsumowaniu roku warto byłoby też wspomnieć o współpracach, które pojawiły się w minionym roku i takimi największymi współpracami jest właśnie stała współpraca z marką Stalex, z marką Holivica czy chociażby z hurtownią Hello Nails. Bardzo dziękuję tym firmom, że zdecydowały się na to, żeby ze mną współpracować. Dzięki temu Wy przez praktycznie cały rok miałyście możliwość korzystania z różnych kodów rabatowych i większość tych firm pozostaje ze mną na kolejny rok, bo to są takie moje pewniaki, tacy ulubieńcy, więc te kody będą nadal działać, czasami w aktualizowanej innej wersji, ale jednak cały czas z nami pozostają, więc bardzo dziękuję za to zaufanie, które przynosi korzyści nam wszystkim i myślę, że w nowym roku pojawi się takich perspektyw jeszcze więcej. To jakie plany na nadchodzący 2025 rok? Spisałam sobie tutaj taką krótką listę rzeczy, które chciałabym zrealizować w nadchodzącym roku. Nie jest ona jakoś bardzo precyzyjna, szczegółowa, z datami, ale jest tu kilka punktów, które myślę o tym, żeby pod koniec roku rozliczyć i zobaczyć, czy udało mi się je zrealizować. I wśród nich chciałabym stawiać bardzo na jakość, na szkolenia, na wiedzę, więc to podejście jest podobne jak w tym roku, bo ono się po prostu świetnie sprawdza. I dlatego a propos tej wiedzy zapisałam sobie 12 szkoleń, minimum jedno na miesiąc. Chciałabym uczestniczyć w takiej ilości szkoleń minimum. Oczywiście mam tu na myśli i szkolenia online, i szkolenia stacjonarne. Kilka z nich mam już w głowie, na kilka już jestem nawet zapisana, więc gdzieś tam ten plan myślę, że się zrealizuje.
Mam też postanowienie dotyczące szkoleń, które ja będę prowadzić i w wersji online chciałabym wprowadzić 3 nowe szkolenia. Pomysły to już są tak naprawdę w głowie zarysowane nawet na większą ilość, ale chciałabym, żeby chociaż te 3 bardzo ważne i takie duże szkolenia się pojawiły w sprzedaży właśnie w przyszłym roku. Jeżeli uda się zrealizować więcej, to będę bardzo się cieszyć z tego powodu i trzymajmy kciuki, żeby faktycznie ta platforma się przez cały czas rozwijała. Oraz w szkoleniach stacjonarnych tutaj zdecydowanie ze szkolenia na szkolenie idę w wyższą jakość tej usługi, dopracowane skrypty, bardzo duża ilość wiedzy uporządkowanej, ogrom doświadczenia, które Wam po prostu przekazuję zarówno na szkoleniach stacjonarnych, jak i na szkoleniach grupowych. I wspominając tutaj o jakości i o bardzo dobrych urządzeniach, wspominam o pochłaniaczu, lampie, a nie wspomniałam nic o frezarce, jednak przecież przetestowałam kilka różnych w tym roku. Natomiast testy te to były testy produktów budżetowych, takich tanich frezarek, które sprawdzą się na start, na początek, żeby po prostu zobaczyć, czy w ogóle stylizacja paznokci to jest to. Albo do takiego domowego, podstawowego użytku. I one nie przebiły mojego dotychczasowego ulubieńca, czyli frezarki EXO, więc chciałabym w przyszłym roku móc Wam tutaj polecić coś lepszego. I mam już wybraną, będzie to frezarka Micron, jeszcze nie doprecyzowałam sobie modelu, ale na pewno będzie to frezarka z najwyższej aktualnie półki i chcę móc ją dobrze przetestować, dlatego planuję ten zakup gdzieś na początku roku, żeby dłużej nią popracować i dać Wam po prostu dobrze znać o tym, jak ona się sprawdza. Jeszcze w tych moich planach mam oczywiście testy nowych firm, nowych marek. Nie chcę, żeby było tego za dużo, bo jak mówiłam, nie idę tutaj w ilość, tylko w jakość. Teraz już zdecydowanie precyzyjniej dobieram sobie w ogóle te marki, z którymi chcę mieć do czynienia, więc będzie tego na pewno sporo, ale jednak teraz to nie jest kupowanie całej kolekcji kolorów, a skupienie się najpierw na kilku podstawowych produktach, wypróbowaniu i jeżeli to się sprawdza, dopiero idę dalej i testuję większą ilość z danej marki. Więc precyzyjniejszy dobór tych produktów i być może Wy będziecie w stanie mi tutaj pomóc, dając swoje polecenia swoich produktów, Waszych ulubieńców roku 2024. Napiszcie w komentarzach, co u Was się sprawdza, co u Was zdało taki najważniejszy egzamin i co po prostu chcecie światu polecić. Ja bardzo chętnie Wasze polecajki przetestuję, bo one mi się bardzo często po prostu świetnie sprawdzają. I tak naprawdę to już wszyscy ulubieńcy, moi ulubieńcy tego roku. Wiecie już, jak ten rok wyglądał, wiecie, jakie plany są na kolejny. Chętnie poznam też Wasze plany. Gdzieś tam, gdy spisze się je na kartce, powie się je głośno, łatwiej jest później mieć takie poczucie, no trzeba by zrealizować i faktycznie do tego się dąży.
U mnie będzie znów jakość i wiedza, będzie dużo produktów świetnej jakości, będzie dużo szkoleń, wiedzy, więc ten rok po raz kolejny będzie tak wyglądał. Mam nadzieję, że przyniesie to tak bardzo pozytywny skutek jak w tym roku, a być może nawet jeszcze fajniejsze. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy, ale również kontaktujecie się ze mną, dajecie informację zwrotną, gdzieś tam przez cały czas mamy kontakt na różnych platformach i ogromnie miło było mi część z Was, którą gdzieś w internecie znam już od lat, poznać w tym roku osobiście. Dzięki właśnie szkoleniom stacjonarnych miałam taką możliwość i to są przemiłe spotkania, bo tak naprawdę czujemy się na nich, jakbyśmy znały się od lat, tak przecież jest, a gdzieś tam osobiście możliwość poznania się to jest po prostu fajna alternatywa. Życzę Wam, żeby ten Wasz przyszły rok przyniósł dużo perspektyw, dużo możliwości, ale chciałabym Wam też życzyć odwagi na ich realizację, bo najczęściej, co ja, słuchajcie, słyszę na tej mojej sali, to jest, że się boję, że się obawiam, czy się uda, czy się nie uda, jak to zrobić. Jak to zrobić? Ja pomagam, bać się nie ma czego. Słuchajcie, bierzcie, zakasajcie rękawy, bierzcie się do pracy i na pewno się uda, bo dlaczego przecież nie? Jeżeli macie w sobie tą pasję, chęci, to trzymam kciuki za to, żeby faktycznie te Wasze plany na ten przyszły rok po prostu się udały. Dziękuję Wam i do zobaczenia.